Wiosennie i przyjemnie. Gorąco bez względu na pogodę. Jeśli deszcz, to tylko nagród dla słuchaczy. Jeżeli burza, to uczuć przekazanych w pozdrowieniach.
Tam zaraz dojdziemy.
Tak właśnie jest w
Tam nie ma okna?
Nie ma. Tam jest weranda taka, no wyjście na werandę.
zrelaksowanej godzinie pełnej waszej ulubionej muzyki.
No to właśnie to właśnie z tego studia.
Sala to
Na antenie, bo ja wiem, że Janson będzie mi mówił jeszcze przez 23 2 sekundy, a piosenka później potrwa tam 3 ileś, także to zawsze pomaga prowadzącemu takie rzeczy. No a poza tym tu jest to podgląd na SMS-y, które ludzie przysyłają, tu są te wszystkie maile, także wszystko mamy na miejscu. Zobaczcie, jak fajnie głosują. Jeszcze ja pamiętam początki mojej listy przebojów, to rzeczywiście to się 30 utworów na liście i z takim stosem taśm się szło, bo jeden numer na przykład na taśmie, także no to
To się znosiło tam taką stertę. I każdą się zakładało osobno na ten.
Ale to się je przegrywało na osobną, czy się zakładało tak?
nie zakładało się tam, tak, tak i z tego się grało.
Na magnetofon. 4 magnetofony były stacyjne.
Także tak to wyglądało.
A najlepiej jak się taśma rozsypała. No to pokażę wam jeszcze radiową, bo rzeczywiście nie pokazałem wam radiowej taśmy, a tylko ja takie posiadam.
No.
No chyba, że tutaj zobaczymy na tej wystawce, nie?
A teraz to się po prostu ściąga, ustawia program audycji i wszystko jest czarno na białym.
Także przedtem to była ciężka fizyczna praca.
Tak, dokładnie.
A teraz...
Życzenie? Chciałabym płytę Bravo Hits. Jest taka opcja. Ja już nie mogłem się doczekać, aż mnie rozbolała głowa, kiedy będzie poniedziałek i znów zagra przebojowa. No, pięknie napisał Mariusz i on chciałby Boney M. A ja przypomnę, że oprócz Boney M czy składanki Bravo Hits mam też i Varius Manx, i Nelly'ego, i Roxette, Michaela Jacksona. Ktoś może chce Jam, Black Eyed Peas, Peje albo Alphaville, albo Seweryna Krajewskiego, czy Britney Spears też ma taką opcję na DVD Kult, MTV Unplugged i Zmierzch Zaćmienie. To nagrody, a sposoby zdobywania tych nagród to 71 826 i magiczne słowo PIK i oczywiście głosy i przy okazji także na przykład mogą być pozdrowienia albo przebojowa godzina @radiopik.pl. Pozdrowienia są, będę je nieco później czytał, a teraz, no cóż, zapraszam, wybierajcie swoje ulubione hity i to, przyznam szczerze, jedna z moich ulubionych muzycznych nowości. Jeszcze jest cicho w Polsce na temat tego wykonawcy, niewiele się dzieje, ale myślę, że to nagranie będzie sporym przebojem. Wierzcie mi, mam nosa, to Price Tag i Jessie J.